Z racji tego, że tutaj sobie oglądam piękne widoki zimowe, <laughs> mamy szron. Nie będę wam pokazywać twarzy, bo mam katar i nie wyglądam zbyt wyjściowo dzisiaj. I oddycham buzią, <laughs> ale tak dosłownie kilka słów, które mi przyszły teraz spontanicznie. Odnośnie <clears throat> tak zwanego świętego gniewu, świętego kuwu. <clears throat> O konstruktywnym, świętym gniewie. No właśnie, bo jak do tego podejść, do swoich emocji, bo przecież wcale nie chodzi o to, żebyśmy wyzbyli się odczuwania, bo emocje są naszym świętym przewodnictwem, odczucia wewnętrzne to są nasi strażnicy. Ale <clears throat> z drugiej strony, jak do tego wszystkiego podejść, jednocześnie nie oddając energii, bo jak wiemy, nasza negatywna energia, różnego rodzaju negatywne emocje, ale też te takie emocje, które są po prostu bardzo silne, nie? Które jakby mają władzę nad nami, stają się pożywką dla pewnych energii. Więc wiedząc to, no jak do tego podejść, żeby nie zwariować? Jak do tego podejść, bo wydaje się, że jedno zaprzecza drugiemu. Że skoro ktoś się tym żywi, no to ja nie powinnam tego czuć. Jeszcze w dobie dzisiejszych czasów, kiedy nam się mówi, że kiedy jesteśmy tak karmieni taką propagandą, że oświecony człowiek to już tylko, tak śmiesznie określiliśmy to ostatnio, pierdzi brokatem i czuje sam spokój, radość i wszystkie dobre rzeczy. A to tak nie jest. Właśnie wtedy, kiedy tak myślimy, wtedy, kiedy wywieramy na siebie jakąkolwiek presję, to zatrzymujemy przepływ, swobodny przepływ prawdy o nas samych. Kiedy nie mamy zgody na siebie, bo oceniamy jakieś części siebie, tworzymy zapory wewnątrz siebie, tak że nie możemy się wyrazić i nie możemy popłynąć dalej. To już sama tego doświadczyłam bardzo dobrze i po prostu widzę, jak to działa. W każdym razie, jak w takim razie podejść do tych własnych emocji? Ten konstruktywny, święty gniew. Właśnie paradoks jest taki, że kiedy on nie chce być czuty, to my go wywalamy na ślepo na zewnątrz, wściekamy się, walimy pięściami na oślep, obwiniamy siebie albo kogoś i tak dalej, i tak dalej. A paradoksalnie wtedy, kiedy go przyjmujemy jako coś, co ma znaczenie, co chce nam coś powiedzieć, jako takiego posłannika, To wtedy dajemy sobie w ogóle szansę, żeby zajrzeć, co się za nim kryje, jaki tam jest przekaz od naszej duszy, gdzie była przekroczona granica, gdzie jest nasza nieuhonorowana przez nas potrzeba. I możemy dać sobie szansę w ogóle na to, żeby tą potrzebę zobaczyć i zacząć dbać o siebie. I wtedy ten gniew, zamiast być taką po prostu ślepą furią, staje się naszym sprzymierzeńcem. Krótko. <laughs> Tak mniej więcej. Tak to mniej więcej w moim odczuciu wygląda. I zauważ to, bo przechodziłam w swoim życiu takie okresy właściwie dwa razy. To jest teraz nawet dosłownie jest ten drugi raz, kiedy przeżywam go świadomie, kiedy dopuszczam go do siebie, kiedy go słucham, kiedy wpatruję się w niego i zamiast upatrywać w nim czegoś niepożądanego, co mi przeszkadza i przeszkadza innym, przeszkadza mi czuć się dobrze ze sobą i wpierdzielam je tak naprawdę w ocenę siebie, zamiast tego staje się on drogą do czegoś. Staje się on jakimś taką strzałką, wskazówką do ukrytych potencjałów, do ukrytych potrzeb duszy, do wołania duszy, która mówi: hej, nie idziemy właściwą drogą, chcemy inaczej, chcemy po swojemu. To jest taka droga do suwerenności, do samostanowienia, do po prostu do samostanowienia i suwerenności, do wolności, do własnej prawdy o sobie, do wyrażania się w zgodzie z tym, co czujemy w sobie, co nas niesie. Więc takie moje końcoworoczne tutaj intencje, żebyśmy umieli z tymi emocjami obchodzić się czule, czując je, a jednocześnie być dla siebie czułym.